Ale dobra trawa. Hm? Totilas, a co on tu robi? Pójdę się zapytać. Cześć, Totilas! Hej, Milka. Co ty tu robisz? Ech, rozmyślam. O, nad czym? Ech, jakby to powiedzieć, chciałbym się oświadczyć Kiarze. O, o to super. A kiedy? Um, właśnie nie wiem. Może pomożesz mi? Mm, jasne, a w czym? Um, no nie wiem, może brać jakieś ładne kwiaty lub coś w tym stylu. Aha, czyli chciałbyś jakiś taki wspólny wieczór dla niej zrobić, tak? No. Okej, to ci pomogę. Najpierw pójdziemy wybrać jakieś ładne kwiaty. Okej. To tutaj? Tak. Zobacz, ile kwiatów. Wow, jakie piękne. Wow. Cześć, Stella. Hejka, w czym wam pomóc? Chcielibyśmy jakieś ładne kwiaty. Um, dla kogo? E, to znaczy nie dla mnie, tylko Totilas chciałby się oświadczyć Kiarze i potrzebuje jakieś ładne kwiaty. O, to super. Jak widzisz, mamy takie kwiaty. Um, no i mam jeszcze jedne. Och, tak. A jaka Kiara lubi kolor? Mm, wiesz co, ona chyba lubi niebieski, ale nie jestem pewny. Chyba czerwony. Mm, teraz nie wiem sam, jaki kolor kupić kwiatów. No. E, ja ci polecam takie kwiatki, chodźmy, zaprowadzę was tam. E, myślę, że wam się spodobają. E, no to tak, mamy takie. Też ładne. I chodźmy jeszcze gdzie indziej. I jeszcze te. Ale piękne, wow. Różne kolory. Tak, e, wybierzcie może coś. Hmm. Tak bym chyba wybiorę... Ten jest ładny. No. Hmm. Chyba już mam. Okej, to który podać? Y, ten tu, taki kolor ładny. Okej. Okej, już, okej. Ile mam ci zapłacić? A weź go za darmo. Serio? Mhm. Jeju, dziękujemy, Stella. Nie ma za co. Jeszcze raz dzięki. Nie ma za co. Jeju, dzięki, Milka, że mi pomogłaś. Nie ma za co, ale wow, ale ładne te kwiaty. Aż nie mogę na nich napatrzeć. No, jeszcze raz dzięki, że mi pomogłaś. Nie ma za co. Powodzenia. <laughs> Dzięki. Pa, pa. Totilas, dasz radę jej to powiedzieć. O, idzie. Cześć, Totilas.
Gdzie ty byłeś? A, na spacerze. Serio? O, a co to za piękny kwiat? Dla ciebie. Naprawdę? Tak. Proszę. Ale piękny. <laughs> Tak. A chcę ci zadać pewne pytanie. Tak? Chciałam ci to zadać już wcześniej, ale nie wiedziałam, czy się zgodzisz. No, zadawaj. Czy wyjdziesz za mnie? Ojej, zaskoczyłeś mnie. <laughs> Tak, wiem. No to jak? Hmm. Ach, no zgadzam się. O, to super. A kiedy wszystko będziemy przygotowali, ślub i tak dalej? Spokojnie, na razie. Dopiero ci oświadczyłem. <laughs> Okej, wszystko umówimy. A tak w ogóle skąd ty wziąłeś taki piękny kwiat? Pomagała mi przy tym Milka. Serio? Tak, byliśmy takiej jakby galerii kwiatów, nie wiem. Ale to było naprawdę tam dużo kolorów, ale wziąłem ci ten. Jest śliczny. Dziękuję. <laughs> Proszę. Mm.